Hejka. Co roku tego vloga zaczynam inaczej, albo ze statywu, albo z ręki zaczynałam, nie wiem. Tym razem siedzę na walizce. <laughs> I dzisiaj mam dla Was, jak pewnie poznaliście po tytule, pakowanie. Pisaliście mi o tym filmiku cały rok, ale w końcu przyszedł ten czas pakowania. A przyszedł ten czas wakacji, jak dla mnie, bo ja już szkołę skończyłam. Z takich informacji jeszcze wstępnych to Wam tylko przypomnieć, żebyście dodali mnie na Snapchacie, zaobserwowali na Instagramie, bo jak ten filmik będziecie oglądać, to ja już będę opalać się na plaży. Um, I będziecie mogli razem ze mną zwiedzać piękne okolice Wysp Kanaryjskich i przeżywać ze mną te wakacje, gdyż mam zamiar e, relacjonować dużo, mam też zamiar, żeby vlog się pojawił. Z góry przepraszam tutaj za mój wygląd, no nie mam nawet siły dzisiaj się malować, bo mam za dużo do zrobienia, jeszcze muszę później tego vloga szybko zmontować. Także nie wiem jeszcze, jak ja się wyrobię, czy w ogóle się położę spać. I pewnie jeszcze coś zapomniałam schować, znając mnie. Może mi się przypomni podczas właśnie nagrywania, albo pewnie na ostatni moment mi się coś przypomni. Okej, więc generalnie tutaj mamy piękny cały bałagan. E, tam na łóżku mam po prostu e, porozkładane wszystkie rzeczy. I jako bagaż podręczny biorę taką torebkę. Hmm. I zaraz Wam też pokażę, co jest w środku. O, tam stoją buty, które będę jutro zakładać e, na wylot. No dobra, to lecę od początku. Nie wiem, czy jest sens, żebym pokazywała Wam każde ubranie po kolei, bo tak pewnie znacie większość moich ubrań. Słuchawki zapasowe, bo jedne będą w torbie podręcznej, drugie właśnie w walizce. Tutaj mam, słuchajcie, jedną spódniczkę, jedne dresowe shorty i trzy pary jeansowych spodenek krótkich, długich, żadnych tu nie ma i będę jechać po prostu w długich. Tutaj mam zestaw, w sensie leginsy, koszulkę i stanik sportowy na siłkę, bo tam ponoć mam mieć siłownię, także spoko. Tutaj mam piżamkę, spodenki, e, które ja ostatnio właśnie dostałam, takie fajne spodenki firmy Hibo, Hibu, nie wiem jak to się czyta, i koszulkę też do spania. Tam mam jeden crop top, który wzięłam sobie. No i coś, czego zawsze jest najwięcej, czyli koszulki. Tak szybciutko Wam pokażę, co tu jest. Taki sweterek crop top, taka bluza króciutka, taka biała y, koszulka. Kolejny taki crop top z długim rękawem. Na, nar- na naramkach taka koszulka, yy, taka sama czarna, bo właśnie kupiłam dwa dni temu i się w nich zakochałam. Um, taka na naramkach też bordowa i taka różowa. Tutaj mam oczywiście ładowarki, statyw taki mały, tutaj kosmetyczkę, zaraz do niej przejdę. Osobno jeszcze mam tylko dwa kosmetyki, dlatego że mi się po prostu nie mieszczą do kosmetyczki i nie będę kolejnej kosmetyczki brała. No więc taka y, torebka z złotym, a czekajcie, ze złotym łańcuszkiem. Tutaj torba na plażę z Hiszpanii, <laughs> z Tropixu.
E, tutaj mam e, buty na siłkę, maksy. Tutaj mam buty do chodzenia, również Najaczem. Ja nie mam żadnych innych butów sportowych niż Nike. E, tutaj mam bieliznę, tutaj mam stroje kąpielowe, tutaj mam dwie pary japonek, kosmetyczkę, którą zaraz wam pokażę, prostownica, suszarka. E, tak, e, ten, w ten, o nie, jak pada. W ten woreczek będę po prostu spakuję aparat, a jak włożę do torby, gdyż po prostu chcę mieć go jakoś zabezpieczonego, a nie kupiłam etui. Oraz ręcznik na plażę. Okej, zobaczymy, co tutaj mam w kosmetyczce. Opakowanie do pasty, znaczy w sensie do szczoteczki do zmywania do pasty. E, I tutaj, bo to chyba w ogóle ta kosmetyczka pójdzie mi w bagaż podręczny, bo boję się, bo chyba tam będę miała jeszcze miejsce kilogramowo na to. No i tu po prostu mam grzebień, jakiś korektor, yy, bronzer i rozświetlacz, puder, szczoteczka do mycia twarzy, mm, <laughs> kredka do oczu, patrzcie jaka duża, yy, pomadka ochronna i tu mam jeszcze puder i to chyba tyle w sumie. Yy, Tutaj do takiej kosmetyczki wrzuciłam sobie wszystkie moje pędzle najpotrzebniejsze dla mnie, e, które muszę jeszcze w sumie wyprać, bo są brudne, więc dobrze byłoby jeszcze je umyć. E, I tutaj produkty, które mają do stu mililitrów, czyli żel antybakteryjny, woda termalna, krem do rąk, olejek do włosów i to na tyle z tej kosmetyczki. I ta najcięższa kosmetyczka, o którą się najbardziej boję. <sighs> Tutaj mam dezodorant, tylko że jest, jego to już jest mało i biorę tą końcówkę, bo naprawdę jest leciutki, a nie kupiłam żadnego małego, więc nie musicie mnie wyzywać, bo wystarczająco zła jestem. Tutaj mam piankę do golenia, ale sama nie wiem, <laughs> czy ją w sumie wezmę, bo ona nowa jest ciężka, więc nie wiem, czy po prostu nie zrezygnuję, bo kilogramowo troszeczkę mi nie odpowiada. Odżywka do włosów też taka mniejsza niż normalnie używam, ale i tak jest to pełnowymiarowy produkt i jest ciężka, bo jest nowa, także brawo Niko. Szampon, który akurat jest połowa, także tak jak chciałam. Tutaj balsam do opalania, spray do włosów yy, chroniący przed słońcem. Um, tutaj mam mały żel pod prysznic Joanny. Um, taki mniejszy też żel do twarzy, do mycia twarzy. Taki malutki płyn micelarny z Garniera, to jest mój ulubiony płyn i on jest dla mnie najlepszy.
Mała pasta do zębów, golarka. <laughs> Balsam do ciała też taki malutki. Tutaj mgiełka do ciała, gdzie widzicie, o, mam już tutaj też resztkę, także będę musiała sobie niedługo jakąś mgiełkę kupić. Oraz jeszcze filtr do twarzy z filtrem pięćdziesiątką, bo nie chcę opalić twarzy, naprawdę nie chcę. No i to wszystko, co było tutaj. No mówię, jeszcze nad tą pianką się zastanowię, bo kurczę jest ciężka i zobaczę po prostu, jak wszystko spakuję do walizki, jak to wyjdzie kilogramowo. I teraz przejdziemy tutaj do podręcznej. No tutaj jeszcze za dużo rzeczy po prostu nie ma. Tu mam jedynie po boku okulary przeciwsłoneczne. Tutaj mam drugi portfel, słuchawki i, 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 i powerbank. O, właśnie ostatnio go dostałam. Tutaj możecie zobaczyć firmę. I jest naprawdę świetny, gdyż um, cały czas właśnie go teraz używam. I ma bardzo dużą pojemność, bo jest naprawdę duży, bo ma siedem tysięcy. No więc zdecydowanie starczy mi na więcej doładowań niż mój poprzedni powerbank. Tutaj pożyczyłam książkę sobie od koleżanki, więc jak będzie mi się nudzić, to po prostu będę ją czytać. E, portfel. Tutaj mam taką małą kosmetyczkę ze wszystkimi tabletkami, jakieś przeciwbólowe i tak dalej. Chusteczki i gumy do żucia tam są, o. Tutaj oczywiście wejdzie telefon, wejdzie e, aparat, kosmetyczka i dobrze by było, jakbym jakąś jedną bluzkę chociaż tutaj wrzuciła. Większość ludzi właśnie boi się, że boi się lotów ze względów takich, że nie wiem, że samolot się rozbije, że spadnie czy coś. A <laughs> ja się boję, że zginie mi walizka. To jest zawsze mój największy strach, więc po prostu ja się tylko zawsze modlę, żebym, żeby tylko walizka się nie zgubiła.
Oczywiście wiedziałam, że coś zapomniałam Wam pokazać, także muszę jeszcze dopakować i gdzieś zmieścić klamrę do włosów, opaskę, paletkę cieni, którą kocham nad życie. Myślę, że jedna mi powinna wystarczyć, znaczy na pewno mi jedna starczy, um, bo to są generalnie cienie, najlepsze cienie, które uwielbiam, także przy okazji lusterko będę miała. Mm. Krem do twarzy zwykły mm, i pęsetę. Właśnie tych rzeczy zapomniałam pokazać Wam wcześniej. I jeszcze chcę tylko Wam się pochwalić, że zmieściłam się w limicie bagażowym. Mam piętnaście kilo, czyli jeszcze pięć kilo rezerwy.